Kolejna roślina słabych ziem, czyli w tym leśnictwie czuje się doskonale, chociaż jest rośliną bardzo rzadką, oczywiście jest chroniony. To jest pomocnik baldaszkowy. Roślinka o tyle śmieszna, że w zasadzie jak ktoś nie wie, czego szukać, to pominie. Po prostu wygląda bardzo podobnie do borówki, czernicy. Zaraz postaram się tu pokazać. O, tu są. Taką zasadniczą różnicą jest to, że roślinka rośnie w zasadzie jako jedna łodyga. Tak to wygląda. Jest liść bardziej skórzasty, bardziej podobny właściwie do borówki brusznicy. No i inaczej kwitnie, tak jak tu widać, to był baldach, który niestety w tej chwili jeszcze nie, o, tu coś tam, jakieś resztki są, które jeszcze nie zdążyły zakwitnąć. To są po prostu pączki. Zwykle jest tego więcej na tych roślinkach. Tu jest coś takiego też. To widać, że to się później rozwinie. Jest tego dosyć dużo w tym miejscu akurat. Z tym, że zaraz pokażę różnicę. O właśnie, nie chcę tego rozdeptać. Pokażę różnicę między tym pomocnikiem. Tak wygląda pomocnik, a tak wygląda przy nim borówka, czernica. Jak widać, no borówka jest gładsza, ten ma liście piłkowane, ciemniejsze, bardziej błyszczące. Chroniony jest prawdopodobnie dlatego, że kiedyś był uważany za roślinę leczniczą. Tam były jakieś... Pomagał podobno przy chorobach układu moczowego. Z tym, że w tej chwili nie bardzo wiem, na czym to polegało. Wiem, że piło się to. Obok niego, wprawdzie nie jest chroniona, ale rośnie gruszyczka jednostronna. W zasadzie też u mnie jest dość rzadką rośliną. Dlatego ją jeszcze tutaj pokażę. Wygląda tak jak młoda siewka gruszki. Rzeczywiście liście są bardzo podobne do gruszy. Natomiast kwiatostan to jest po prostu taki rzadki kłos. Białe kwiatki, no od biedy można by to w jakiś sposób przyrównać do konwalii, z tym, że no <laughs> słabiutko, słabiutko. Jest tego też dość sporo. W sumie tworzą taki płat razem z pomocnikiem około, nie wiem, 6-8 metrów kwadratowych. No też jest tu w tym miejscu obserwowany przeze mnie dosyć starannie.
Powolutku pomocnik się rozrasta, gruszyczka też. No z tym, że bardzo uważam, żeby tego ludzie nie zniszczyli, dlatego że w pobliżu, jak widać, jest parking leśny. No ale już jakby niewiele mam na to wpływu. Oznakowałem to w terenie. Wiadomo, że coś tu jest. Jeżeli ktoś nie wie co, to prawdopodobnie nie zainteresuje się, nie podejdzie i nie zniszczy. No i to właściwie o tej roślince wszystko, co mogę teraz powiedzieć.